Witam, nazywam się Marcin Sypuła. Mam dzisiaj dla Ciebie wrześniowe wydanie miesięcznika Rachunkowość. Moje zainteresowanie zwrócił artykuł pana Tadeusza Waślickiego, w którym zastanawia się nad tym, co ogranicza rozpowszechnianie faktur elektronicznych. Dlaczego e-faktury stanowią w Polsce tylko dziesięć procent wystawianych faktur, a w Wielkiej Brytanii aż dziewięćdziesiąt procent? Od dwa tysiące trzynastego roku przepisy w zakresie faktur elektronicznych zostały istotnie złagodzone. Można je obecnie wysyłać na przykład mailem w formacie P D F. Można wymienić wiele zalet odejścia od papierowej formy rozliczeń. Łatwiejsze wystawianie, bez konieczności drukowania. Tańsze dostarczanie, bez konieczności kopertowania, adresowania i wysyłania pocztą. Szybsze dostarczanie, co wpływa na przyspieszenie spłaty należności. Ograniczenie kosztów archiwizowania, bez segregatorów ze stosami papierowych dokumentów, bez pomieszczeń magazynowych. Do głównych przyczyn niechęci do e-faktur można zaliczyć między innymi przyzwyczajenie do faktur papierowych, trudności z dostępem do internetu, czy też ograniczenie bezpieczeństwa danych, na przykład ich utrata. Gdy ilość wystawianych i otrzymywanych faktur jest znaczna, istnieje ryzyko związane z ich obrotem i archiwizacją. Niezbędny w tym momencie staje się program komputerowy, który pozwoli między innymi na wystawianie e-faktur, wysyłania ich przez internet lub udostępnianie klientowi, automatyczne przenoszenie danych z faktury do systemu finansowo-księgowego, archiwizowanie kopii e-faktur, możliwość ich obiegu między pracownikami w celu na przykład opisania, sprawdzenia zgodności z zamówieniem czy akceptacji. Oprogramowanie do kompleksowej obsługi faktur powinno pozwolić na ograniczenie pomyłek oraz przypadkowej utraty zapisanych plików z fakturami. Autor wskazuje także na to, iż nie istnieje standardowy wzór faktury, co pozwoliłoby na automatyczne zaciąganie danych z takiej faktury do systemu finansowo-księgowego. Zastanawiam się, czy niezasadne byłoby wprowadzenie obowiązku stosowania faktur elektronicznych w obrocie gospodarczym, a dla faktur papierowych wymagana byłaby zgoda odbiorcy na taką formę. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z pełną treścią opracowania we wrześniowym numerze miesięcznika Rachunkowość.